Cześć, cześć! Ym... Kariera rajdowa. Jedziemy dalej. Drugi zestaw dwóch odcinków w, w Polsce. Jezioro Łukie. Ale to też będzie szybki odcinek. Uff. Naprawiamy samochodzik. Trochę tam się porozbijaliśmy. O, trzeba robić szybkie naprawy. To jest zastuk, szybka naprawa, szybka, szybka. I się zmieściliśmy w czasie. Super. Dobra. Trzeci odcinek w tym rajdzie. Lecimy dalej.
Start, sześć prawy, bardzo długi, do sześć lewy, trzydzieści cztery prawy. Powodzenia! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć prawy do sześć lewy, trzydzieści, cztery prawy. Do powoli, pięć lewy, potem skręt i trzy prawy. Otwiera przez szczyt,
Oż ty, oż ty. No bez jaj.
otwiera przez szczyt, trzydzieści, cztery lewy, długi przez szczyt.
Och. Zacząłem z przytupem.
Otwiera sto przez hopę. Prawą przez hopę, drzewo, potem lewą przez dużą hopę, trzydzieści. Prawą przez szczyt do pięć lewy. Do ostrożnie, cztery prawy, zacisk trzy przez szczyt. Do sześć lewy, długi otwiera przez szczyt, trzydzieści.
Kurwa, jabłonkę ktoś tam posadził.
Powoli, sześć lewy, długi otwiera dwadzieścia, skręt ukryty, nie tnij, jeden prawy.
Nie tnij?
Wyjście na asfalt, pięćdziesiąt. Środkiem przez szczyt, ostrożnie, prawą przez trzydzieści, do szykany, jeden lewy. Jeden prawy, wyjście, sześć lewy, trzysta. Zakręt ukryty, dziewięćdziesiąt stopni, lewy, pięćdziesiąt. cztery, prawy długi, otwiera osiemdziesiąt przez wyboję.
Nie chciał mi się złamać skubaniec do tego zakrętu.
cztery lewy przez szczyt. Do zakręt, cztery prawy, bardzo długi zacisk, trzy do cztery lewy.
trzydzieści. Tnij pięć lewy do pięć prawy długi.
Jak chyba zdjąłem wszystkie te słupki. Te paliki wszystkie, kurde.
Do sześć lewy otwiera przez szczyt trzydzieści.
O! I po rzepaku zaraz polecę, kurde.
cztery lewy zacisk przez szczyt do pięć prawy trzydzieści. pięć lewy czterdzieści, cztery lewy przez szczyt. pięćdziesiąt, sześć prawy przez szczyt do sześć lewy długi.
Nie no, trzeba nadrobić coś tutaj.
sto przez wyboje. sześć prawy bardzo, bardzo długi otwiera przez hopę pięćdziesiąt. Lewy cztery wąsko i zakręt. Zakręt prawy trzy długa. Otwiera przez szczyt do pięć lewy długi zacisk cztery. pięćdziesiąt, sześć prawy bardzo, bardzo długi do sześć lewy. Do sześć prawy, do pięć lewy otwiera bardzo, bardzo długi. Do sześć prawy, do sześć lewy bardzo długi sto.
No, no, no.
Do sześć prawy, do sześć lewy bardzo długi sto.
Aż. Ja.
sześć lewy otwiera przez szczyt trzydzieści. sześć prawy do pięć lewy osiemdziesiąt. Środkiem przez długi.
Co to było?
Do sześć prawy, do pięć lewy, do zacisk cztery.
Chyba zmasakrowałem samochód.
pięćdziesiąt, za metą sześć prawy długi zacisk sto. Dohamuj, dobra robota.
O mój Boże, czterdzieści sześć sekund straty. Nie. Całe mistrzostwa psów w dupę zaraz pójdą.
Jak ci się prowadziło? Chcesz zmienić coś w samochodzie w czasie przerwy serwisowej?
Przecież nie będzie już przerwy serwisowej. O ja. dziesięć sekund przewagi mamy. O. Dobrze, moi drodzy, no to jedziemy. Następny odcinek. Decydujące starcie.
trzynaście kilometrów. Fuck.
Start, sześć prawy długi, otwiera przez szczyt, trzydzieści, płasko prawy i płasko prawy przez szczyt.
Świateł nie mamy.
Powodzenia. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Byleby jechał w miarę prosto po tym wszystkim.
Start. sześć prawy długi, otwarty przez szczyt, trzydzieści.
Jedzie, okej.
Płaski prawy, potem płaski lewy przez szczyt, sto dwadzieścia. sześć lewy przez szczyt, bardzo długi, sześćdziesiąt. sześć lewy przez szczyt, otwiera długi, osiemdziesiąt. sześć prawy przez szczyt, pięćdziesiąt. Powoli, sześć lewy, trzydzieści, skręt prawy, nawrót prawy dookoła bali. pięćdziesiąt, sześć lewy, otwiera, trzydzieści. cztery lewy, czterdzieści. pięć lewy przez szczyt, sto. sześć lewy długi otwiera przez hopę, pięćdziesiąt. cztery prawy długi zacisk do sześć lewy przez szczyt, bardzo długi, otwiera osiemdziesiąt.
Światło mi zanikają, jest dobrze. Ostatnio tak miałem w Finlandii, nie?
Środkiem przez hopę sto.
Pamiętacie? Też światła zanikały,
Skręt ukryty, wąski, cztery prawy długi.
aż w końcu zgasły.
Otwiera trzydzieści. Płasko środkiem przez hopę sto osiemdziesiąt.
A potem jak światła zgasły, to był koniec.
sześć lewy długi, otwiera przez hopę trzydzieści. sześć prawy długi, otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. cztery lewy długi do cztery prawy wąsko. Wyjście przez szczyt, asfalt osiemdziesiąt przez szczyt powoli, ukryty zakręt jeden lewy. dwieście. Ostrożny prawą do szykany, jeden lewy.
Udało się całkiem sprawnie przejechać. To znowu szykana.
pięć prawy, wyjście pięćdziesiąt. sześć lewy, dwieście pięćdziesiąt.
Okej.
Zakręt trzy lewy długi, otwiera przez szczyt szuter. trzydzieści. Skręt trzy lewy długi, osiemdziesiąt.
cztery prawy, długi, otwiera trzydzieści. sześć lewy przez hopę do sześć prawy długi. Przez szczyt otwiera środkiem przez hopę do hopy. Do nagle ostrożnie, dwa prawy, trzy lewy, trzydzieści.
Ej, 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 opa!
sześć prawy długi, trzydzieści.
Uff.
sześć lewy przez szczyt, długą hopę. Do środkiem przez dużą hopę, trzydzieści. pięć lewy do trzy prawy, długi zacisk do pięć lewy. pięćdziesiąt.
Nie! Kurde!
sześć prawy, długi, otwiera przez hopę, do środkiem przez szczyt, do sześć prawy, bardzo długi. Do sześć lewy, trzydzieści, cztery prawy. Do powoli, pięć lewy, potem skręt i trzy prawy. Otwiera przez szczyt trzydzieści, cztery lewy, długi przez szczyt. Otwiera sto przez hopę. Prawą przez hopę, drzewo, potem lewą przez dużą hopę trzydzieści.
Drzewo?
Prawą przez szczyt do pięć lewy.
O, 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 o.
Do ostrożnie, cztery prawy, zacisk trzy przez szczyt. Do sześć lewy, długi otwiera przez szczyt trzydzieści. Powoli, sześć lewy, długi otwiera dwadzieścia, skręt ukryty, nie tnij, jeden prawy. Wyjście na asfalt pięćdziesiąt. Środkiem przez szczyt, ostrożnie, prawą przez trzydzieści, do szykany jeden lewy. Jeden prawy, wyjście, sześć lewy, trzysta.
Ależ nie wyszła ta szykana i nie mamy świateł. Super.
Zakręt ukryty dziewięćdziesiąt stopni, lewy pięćdziesiąt.
Teraz będzie zabawnie.
cztery, prawy długi otwiera osiemdziesiąt przez wyboje. cztery lewy przez szczyt.
Jako tako widzę.
Do zakręt, cztery prawy, bardzo długi zacisk, trzy do cztery lewy. trzydzieści. Tnij pięć lewy do pięć prawy długi. Do sześć lewy otwiera przez szczyt trzydzieści. cztery lewy zacisk przez szczyt do pięć prawy trzydzieści. pięć lewy czterdzieści, cztery lewy przez szczyt. pięćdziesiąt, sześć prawy przez szczyt do sześć lewy długi. sto przez wyboje. sześć prawy bardzo, bardzo długi otwiera przez hopę pięćdziesiąt. Lewy cztery wąsko i zakręt. Zakręt prawy trzy długa.
Znowu wszystkie paliki. O. Wszystkie paliki złapałem.
Otwiera przez szczyt do pięć lewy długi zacisk cztery. pięćdziesiąt, sześć prawy bardzo, bardzo długi do sześć lewy. Do sześć prawy, do pięć lewy otwiera bardzo, bardzo długi.
No czemu ty się obracasz? Mordeczko, jedź prosto.
Do sześć prawy, do sześć lewy, bardzo długi, sto. sześć lewy otwiera przez szczyt trzydzieści. sześć prawy do pięć lewy osiemdziesiąt. Środkiem przez długi szczyt. Do sześć prawy, do pięć lewy, do zacisk cztery. pięćdziesiąt, za metą, sześć prawy długi zacisk, stop.
No, no, no! O! Przed samą metą.
Hamuj, dobra robota.
Ta końcówka to było... Uła. To było ciężkie przeżycie, ta końcóweczka.
Ten przejazd powinien zapewnić nam wygraną w rajdzie.
Mam nadzieję.
Mamy to, moi drodzy, mamy to. Polska górą! O, linki stabilizujące uszkodzone. Wow. I mamy znowu ten wygraną. Całkiem duży zapas. Wow. To było fajne. Podoba mi się ten rajd. Rajd polski jest całkiem konkretny. No moi drodzy, czwarte miejsce w mistrzostwach. Czwarte. Całkiem solidnie. No tak. A jest tu sklep? Czy coś? H dwa, H dwa, H dwa, H trzy. No właśnie. Tu jest golf. Dobrze, moi drodzy. Kończymy na dzisiaj. Widzimy się w następnym, um, w następnych, e, w następnych mistrzostwach, w nowej klasie. Także trzymajcie się i do zobaczenia.